Hej, witam Was. Dzisiaj chciałbym zrobić materiał o tym, jak wygląda niepewność w biznesie. Każdy, kto prowadził albo prowadził mniejszą, większą działalność, wie i rozumie, że ciągle towarzyszy nam niepewność. Mniejsza bądź większa, wszystko zależy od biznesu, od sytuacji. Największa niepewność zawsze jest oczywiście w chwili, gdy decydujemy się otworzyć i to jest pierwszy okres, w którym to się wszystko uruchamia i wtedy jest największa niepewność, czy znajdziemy klienta, czy klient powróci, czy w ogóle to się uda jako biznes, czy wszystko się rozwali na początku. No i ta niepewność nam towarzyszy. Cieszymy się jak małe dzieci z każdego drobnego sukcesu, ale później po chwili wraca oczywiście ta niepewność i ta, chciałoby się powiedzieć nawet lęk, ale pozostańmy przy niepewności w biznesie. Do tego do cegiełkę oczywiście dołożył COVID, ponieważ są branże, które na przykład bardzo dobrze prosperowały, typu, nie wiem, hotelarstwo, restauracje, eventy, teatry, kina i takie tam rzeczy, które przed pandemią były naprawdę w bardzo fajnym stanie, były rentowne, przynosiły, nie mówię, że wszystkie i wszystkim, ale generalnie w większej części były dochodowe i prowadzenie tych biznesów było bardzo sympatyczne, nie oparte prawie niepewnością. COVID spowodował to, że teraz przez pewnie dłuższe lata ta niepewność będzie, nawet jeżeli biznes wróci poukładany na jakieś tory, odkują się z długów i tam z problemów, które ich dotknęły, ale dalej ta niepewność pozostanie na pewno. Czy coś się nie wydarzy, czy nie wróci jakaś fala kolejna, albo czy jakaś nowa epidemia się nie pojawi, bo w nich to uderza pierwszym, jak oni odczuwają to jako pierwsi, automatycznie. I nie ma co jakby zaklinać rzeczywistości, bo tak po prostu jest. I tak będzie zawsze w przypadku takiej sytuacji. Odetną wpierw restauracje, kina, hotele, zablokują to i tyle. Więc niepewność na pewno jest i wtedy, ale to jest taki czynnik, który jest trochę poza nami, na który nie mamy wpływu. No bo po prostu w sytuacji, gdy to się wydarza, możemy po prostu szybko zamknąć biznes i ewentualnie próbować otworzyć go później, jak to się wszystko uspokoi. Ale wracając i jakby nie skupiając się na tej ekstremalnej sytuacji, co się składa na niepewność? Na niepewność składa się między innymi na przykład stabilność przychodów.
Chodzi tutaj bardziej o to, że pojawiają się jakieś okresowe spadki i wtedy pojawia się taka właśnie niepewność. Co jest przyczyną, dlaczego tak się dzieje, czy to jest jakaś już równia pochyła. No, tak jak mówię, najbardziej to się uwidatnia w ramach początkujących biznesów. Oczywiście stabilne biznesy też mogą mieć tego typu sytuacje, no bo jak nagle się pojawia, nie wiem, w kwartał, w którym notujemy duże spadki, no to się pojawia niepewność. No i to jest jakby jeden z tych czynników. Drugi czynnik to jest takie niskie portfolio stałych klientów, ponieważ jeżeli masz niski poziom stałych klientów, no to oznacza, że jesteś jakby uzależniony od takich pływających klientów, którzy pływają i odpływają i ich więcej nie zobaczysz. A jeżeli masz poziom duży stałych klientów, to czyli masz bazę, poniżej której nie powinieneś zejść, i czyli stałość przychodów pozostaje, więc niepewności nie będzie. Ale odwracając kota ogonem, jeżeli masz małe portfolio stałych klientów, no to te wahnięcia przeważnie są duże w czasookresach, co powoduje tą właśnie niepewność. Niepewność powoduje również kolejny czynnik, czyli brak zaplecza finansowego, czyli można powiedzieć balansowanie na pograniczu rentowności, płynności jako takiej. Po prostu jak nie masz pieniędzy na koncie, no to powoduje w tobie nerwowość, właśnie tę niepewność, te lęki, że wszystko możesz w jakimś krótkim czasie się wyłożyć, a ty się nie podniesiesz z tego i jeszcze popadniesz w długi. Więc warto jak coś mieć zabezpieczenie trochę większe, to łatwo powiedzieć, ale no, dobrze by było, żeby tej niepewności, tych lęków nie mieć związanych z niskim zapleczem finansowym. Zatem idą dalej kredyty, pożyczki. Czyli jeżeli takowe posiadasz, to buduje też w tobie niepewność, no bo jeżeli spadają ci obroty, przychody, kredyty trzeba płacić, bo cię przyjdą, zlicytują, nie wiem, zabiorą komputery, biurka, samochody i co nie tylko, no to to też buduje niepewność. Niepewność jest też, gdy nie posiadasz dobrego zaplecza w postaci odpowiednich, kompetentnych pracowników, którzy ciągną z tobą ten wózek do przodu.
No, na to się składa też rotacja i inne rzeczy, ale ja nie chcę tego tematu zbytnio rozwijać, bo tam jest głębiej, bo tam można rozmawiać o pensjach, wynagrodzeniach, o docenianiu w ramach utrzymania zespołu, takie tam. Ale generalnie niepewność też składa się, jest związana z składem osobowym, który Cię wspiera w ramach Twojego biznesu. W szczególności, gdy biznes, który prowadzisz, opiera się generalnie na ludziach. No typu, nie wiem, prowadzisz restaurację i potrzebujesz mieć 3 kucharzy, 4 kelnerów, a okazuje się, że nie możesz pozyskać jednego nawet. No i się robi problem. Bardzo duży problem. Także to też jest. W ramach niepewności też powinien jeszcze jeden czynnik zostać dodany. To jest poziom reklamacji i zwrotów. Ponieważ jeżeli ten czynnik związany z zwrotami i reklamacjami, który badasz, a powinieneś go badać, rośnie z kwartału na kwartał, z roku na rok, jest coraz większy, to jest żółta kartka dla Ciebie, że coś się dzieje nie tak i powinieneś to zbadać, bo to może powodować spadek przychodów, no i buduje tą niepewność i lęki. Teraz przechodzimy do drugiej części, jak sobie z tą niepewnością radzić. I z tymi, można powiedzieć, grubiej idąc, lękami. Po pierwsze, nie panikować. Jeżeli obserwujesz jakieś spadki przychodów, to gwałtowne ruchy w niczym nie pomagają. Jakieś szybkie decyzje gwałtowne mogą tylko spowodować to, że problem się jeszcze bardziej uwidatni i będzie jeszcze głębszy. Więc żadnych głębszych, większych ruchów, jak coś w ramach paniki od razu, że nie wiem, 2 miesiące mi spada i to trzeba, nie wiem, wywalić to, tamto, siamto. To musi być poparte jakąś tam większą analizą i szukaniem przyczyny tego, co się wydarzyło, a nie robienie gwałtownych ruchów. Ponieważ każdy biznes charakteryzuje się tym, że ma spadki, wzrosty przychodów. Po prostu należy obserwować przychody w odniesieniu do analogicznych okresów w ubiegłych latach. I najlepiej w oparciu o kwartały, a nie miesiące. Dlaczego? Bo miesiące mają to do siebie, że rok do roku się od siebie różnią, czyli na przykład przypadają inaczej weekendy, wypadają inaczej święta, czyli dni wolne różnego typu, państwowe, religijne.
To powoduje, że porównanie miesiąca do miesiąca może być obarczone błędem, tak zwyczajnie. Bo na przykład jak, nie wiem, w czerwcu wypadało w zeszłym roku 4 weekendy, a w tym wypadnie ci 3, no to to rzutuje na twoją sprzedaż, jeżeli na przykład najwięcej sprzedajesz w weekendy albo masz właśnie tego typu, taką strukturę sprzedaży, że weekendy generują ci na przykład najwięcej. No i jeżeli ci ubył jeden weekend, to znaczy, że ta sytuacja musiała po prostu wpłynąć na przychody. Proste, naprawdę, tylko trzeba to wiedzieć, że tak to wygląda, dlatego ja zawsze jak coś staram się analizować bardziej przez pryzmat kwartałów, bo ta rozciągłość trzymiesięczna powoduje to, że w jednym miesiącu coś, jakiś weekend zniknął, czy jakieś święto było tu, tam się przeniosło i to powoduje, że ten okres analizy kwartalny daje nam bardziej rzetelny obraz sytuacji i dzięki czemu możemy po prostu ocenić tą sytuację, czy rzeczywiście problem jest, czy go nie ma, czy obroty są, czy ten spadek jest taki realny, bo może się okazać, że w czerwcu ci spadło, a na przykład, nie wiem, w maju wzrosło o wiele bardziej niż przewidywałeś, czyli ta część obrotu jakby, która przypadłaby normalnie na czerwiec, przeszła na maj na przykład, na końcówkę maja. A jedno z drugim się złoży do kupy i wyjdzie na przykład, że cały kwartał miałeś wzrostu, a tylko oczywiście w jakimś tam miesiąc ci poszedł trochę w dół. Także to naprawdę trzeba bardzo dobrze, wnikliwie przeanalizować, ale ja, tak jak mówię, bardziej wchodzę zawsze w kwartały, półrocza i rok, bo to daje dużo, dużo większy obraz sytuacji, ale tak, tego typu analizy jak najbardziej trzeba prowadzić, bo one dużo mówią, w którym miejscu jesteśmy i gdzie idziemy. Wcześniej mówiłem o tych reklamacjach, zwrotach, to też powinno być przedmiotem analizy i statystyki, jak to wygląda i po prostu jak wygląda nasza jakość usługi albo produktu, obsługi klienta szeroko idącej. Bo tego typu sygnały, oprócz właśnie analizy obrotów, przychodów, dużo rzeczy oczywiście ja nie chcę wchodzić, co można zrobić w Google Analytics, jakie rzeczy powyciągać, bo można te dane powyciągać, ale chodzi o to, żeby je obserwować. Nieważne, czy robisz to w Excelu, czy na bazie Analyticsa, ale trzeba to bardzo rzetelnie obserwować i wyciągać wnioski z tego, co się dzieje. I tak samo właśnie, jeżeli chodzi o O zwroty, reklamacje, bo to jest jakby clue biznesu, który się prowadzi. Jeżeli się tego nie obserwuje, to później z tego mogą tylko i wyłącznie wychodzić problemy, a te dane tak czy siak posiadasz, tylko pytanie, czy je kolekcjonujesz i obserwujesz i wyciągasz z tego jakieś wnioski. Także reasumując, niepewność jest <laughs> wpisana w biznes i no jest, tak można powiedzieć, we krwi. No bo oczywiście są biznesy już rozhuśtane, gdzie tam po prostu setki milionów wchodzą w grę, nawet może nie setki, dziesiątki milionów na przykład, gdzie to się już tak idzie efektem kuli śnieżnej, ale nawet wtedy, jeżeli masz taki biznes i tak to wygląda, to i tak te obserwacje musisz prowadzić, no bo bez tych obserwacji nawet to też możesz się wpędzić w kłopoty. Więc warto jest tak naprawdę patrzeć sobie, co się dzieje w ramach Twoich obrotów i nie panikować, nawet jeżeli coś się wydarzy albo dzieje jakoś w jakiejś tam rozciągłości, mam nadzieję, że krótkoterminowej, to też warto właśnie odnosić to do przeszłości, na przykład z zeszłego roku, z 2 lata wcześniej. Im dłuższa historia, tym daje Ci większe pole do analizy i do wyciągania wniosków z tego, co się dzieje aktualnie. No bo jeżeli 3 lata z rzędu Ci spada, no to znaczy, że jest duży problem, nie? A jeżeli Ci rośnie, to znaczy, że nie panikuj, że Ci w jednym kwartale coś tam się wydarzyło i spadło, nie? A jeżeli 3 pozostałe pociągnęły wszystko do góry i rok do roku urosłeś na przykład 15-20%, no to znaczy, że wszystko jest ok. No oczywiście, że można wchodzić głębiej i zastanawiać się nad tym, co się wydarzyło w tym kwartale, że akurat to spadło. Dobrze wiedzieć, dobrze jakby taką informację jakoś z tej całej sytuacji wyciągnąć, żeby się ewentualnie móc przygotować na przyszłość, bo to dużo daje. I ewentualnie jakoś zareagować tak, żeby może w przyszłym roku, mając wiedzę, tego typu sytuacji uniknąć albo ją w znacznym stopniu ograniczyć. Więc to chciałem Wam dzisiaj przekazać. Jeżeli podobał Wam się mój materiał, prośba o suby. Jeżeli tylko oglądacie, to też fajnie. Pozdrawiam Was serdecznie.